Szanowni Państwo, to są biedni ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi. Przyjmijmy 10, 50 tysięcy nielegalnych migrantów. Wpuśćcie ich, potem zobaczy się, kim są tak naprawdę i potem się ustali, kim są tak naprawdę ci ludzie. Tusk, szanowni Państwo, to inwazja nielegalnych migrantów w Polsce i to jest clue naszego dzisiejszego spotkania, clue naszej dzisiejszej konferencji. Szanowni Państwo, od kilkunastu dni, o czym powiedziałem na samym początku, Europa jest pod silną presją migracyjną. Kolejne setki łodzi napływają do bram Europy, na Lampedusę, malutką wysepkę na Morzu Śródziemnym. Ponad 7 tysięcy nielegalnych migrantów dzisiaj oblega tę wyspę. To naprawdę apokaliptyczne obrazki, o czym informują niezależni dziennikarze, niezależne media, zwłaszcza w social mediach. To malutka wysepka, na której jest niewielki punkt recepcyjny, w którym może pomieścić raptem 300 migrantów. Dzisiaj na Lampedusie przybywa ich co najmniej kilka tysięcy, a w ostatnich godzinach kilkudziesięciu napłynęło ponad 7 tysięcy kolejnych nielegalnych migrantów. Francuzi, Niemcy podejmują różnego rodzaju działania związane z zamykaniem, uszczelnianiem swoich granic, również blokują solidarnościowe mechanizmy relokacji, a politycy Platformy Obywatelskiej tutaj u nas w kraju, szanowni państwo, opowiadają, że to nieaktualny problem, problemu żadnego nie było, nie ma, problem wymyślony. No nie, szanowni państwo. To jest bardzo aktualna sprawa dzisiaj w całej Europie. Cała Europa bardzo mocno tym żyje i jest to realne wyzwanie dla kluczowych polityków europejskich. Tą sprawą od wielu miesięcy zajmuje się bardzo intensywnie Unia Europejska, która chce przerzucić koszty nielegalnej migracji na państwa członkowskie, które od lat z tą nielegalną migracją walczyły, sprzeciwiały się tym mechanizmom przymusowej relokacji. A więc jedno politycy Platformy Obywatelskiej mówią tutaj u nas w kraju, a co innego dzieje się na forum Unii Europejskiej i w instytucjach unijnych, bo warto również zwrócić uwagę, że w tej sprawie również na forum instytucji Unii Europejskiej, na forum Parlamentu Europejskiego odbywały się bardzo ważne głosowania, w których to głosowaniach politycy opozycji popierali albo nie sprzeciwiali się mechanizmom przymusowej relokacji, tym mechanizmom, które są dzisiaj forsowane właśnie na szczeblach Unii Europejskiej, po to, by przerzucić społeczne i gospodarcze koszty tej polityki multikulti, polityki otwartych drzwi na inne kraje Unii Europejskiej. I od wielu tygodni zwracamy się do Donalda Tuska z pytaniem, jakie jest jego stanowisko, jeżeli chodzi o przymus relokacji nielegalnych emigrantów. I jakoś dziwnym trafem nie możemy doprosić się Donalda Tuska, aby zajął jednoznaczne stanowisko w tej sprawie. Ale już dzisiaj chyba wiadomo dlaczego, biorąc pod uwagę te ostatnie dni. On nie może na te pytania odpowiedzieć, bo on doskonale wie, że jest uwikłany w różnego rodzaju zależności, interesy z Berlinem, z Brukselą, politykami właśnie z tych krajów, również z Europejską Partią Ludową, partią matką de facto, do której należą politycy Platformy Obywatelskiej, która jest twarzą tych projektów, szkodliwych projektów związanych z przymusową relokacją i które mają być wdrażane na forum Unii Europejskiej. To tyle z mojej strony. Bardzo proszę pana ministra Przemysława Czarnka o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, wczoraj rozmawiałem z politykami włoskimi, z senatorem Manuelem Vesco i senatorem poprzedniej kadencji, z panem profesorem Giulio Mondi i przekazałem im wyrazy wsparcia, dlatego że niemoc Unii Europejskiej jest widoczna na naszych oczach. Kompletna niemoc, zapaść tej polityki, do której doprowadził Tusk, który sam, na naszym filmie to było pokazane, każdego dnia organizował politykę Unii Europejskiej w sprawie migracji. Tak to było zorganizowane, że dzisiaj 7 tysięcy ludzi tylko w ciągu 48 godzin zalało Lampedusę. 7 tysięcy tylko w ciągu 48 godzin. Z tej wyspy, która kiedyś była rajem, zrobiło się piekło. I takie piekło jest nie tylko tam. Takie piekło jest w Marsylii, takie piekło jest w Hamburgu, takie piekło jest w Berlinie, takie piekło jest w Brukseli. O czym świadczą liczby. Liczby dotyczące przestępstw. Trzydziestokrotnie więcej, trzydziestokrotnie więcej napaści w Belgii. Więcej aniżeli w Polsce. 30 razy więcej napaści. 8 razy więcej kradzieży w Belgii. 15-krotnie więcej gwałtów na kobietach w Belgii, we Francji. Blisko sześciokrotnie więcej gwałtów na kobietach w Niemczech. Polska pozostaje bezpieczna. Polska jest bezpieczna dla wszystkich, w tym dla kobiet. Piekło kobiet jest tam, a to piekło kobiet zostało zorganizowane absurdalną polityką migracyjną Unii Europejskiej, za którą odpowiadał Donald Tusk, co sam do nas powiedział. Dlatego tak bardzo ważne jest, aby wszyscy odpowiedzieli na pytanie, czy jesteś za przymusową relokacją nielegalnych imigrantów. Nielegalnych imigrantów. Mydlenie oczu i mówienie o migrantach zarobkowych jest po prostu nieodpowiedzialnością. My pytamy o nielegalnych imigrantów, bo w Polsce nie ma takich sytuacji jak na Zachodzie. Nie ma w Polsce miasta, które miałoby dzielnicę, do której nie ma wstępu policja. Nie ma w Polsce miejsc, które nie są pod kontrolą państwa polskiego. Takie miejsca są w Szwecji, takie miejsca są w Niemczech, takie miejsca są we Francji. Tam rzeczywiście na naszych oczach upada cywilizacja chrześcijańska, cywilizacja Zachodu, cywilizacja łacińska. My do tego dopuścić nie możemy. Stop przymusowej relokacji nielegalnych migrantów, żeby takie rzeczy jak na Lampedusie nie stały się w Polsce. A byłyby, gdyby dzisiaj rządził Tusk. Na szczęście Tusk nie rządzi.
Szanowni Państwo, wielokrotnie mówiliśmy o tym mechanizmie przymusowej relokacji, który jest proponowany przez instytucje unijne. Warto jeszcze raz wyjaśnić go, ponieważ wielu przedstawicieli opozycji twierdzi, że taki mechanizm nie jest proponowany. Mechanizm ten polega na tym, że albo przyjmie się określoną liczbę wielu tysięcy nielegalnych imigrantów, czyli tych osób, które w sposób nielegalny dostały się na teren Unii Europejskiej, tych osób, które nie chcą pracować tutaj w Europie, tych osób, które bardzo często są właśnie powodem wielu przestępstw. Jeżeli tych osób się nie przyjmie do danego kraju, to podejmowane są wtedy sankcje o charakterze finansowym. Ponad 20 tysięcy euro za każdą nieprzyjętą osobę. Jak inaczej nazwać ten mechanizm, jeżeli to nie jest mechanizm przymusowy? Jeżeli państwo dostaliby taką propozycję, że albo przyjmujecie kogoś do domu, a jeżeli tego nie zrobicie, to płacicie 20 tysięcy euro kary. To to jest przymus, czy to jest dobrowolność? Chyba to retoryczne pytanie, na to retoryczne pytanie każdy zna odpowiedź. Dzisiaj Europejska Partia Ludowa jest czyli partia, do której należy Platforma Obywatelska, jest jedną z tych partii, która właśnie realizuje tę politykę przymusowej relokacji, forsując te przepisy, które są w Unii Europejskiej. Dlatego my wzywamy dzisiaj jeszcze raz Donalda Tuska, aby jednoznacznie odpowiedział na pytanie, które zostało postawione w referendum. Czy jest za tym mechanizmem przymusowej relokacji, który jest proponowany przez Unię Europejską? Niech odważnie odpowie na to pytanie i nie zasłania się innymi tematami, bo ja wiem, że on chce od tego uciec, ale to pytanie w referendum zostało zadane i na to pytanie należy odpowiedzieć. Donald Tusk wzywa do tego, aby nie iść na referendum. Wzywa dlatego, że boi się, że ono będzie miało charakter wiążący. Bo jeżeli będzie miało charakter wiążący, to żadna kolejna władza nie będzie mogła zmienić tego wiążącego charakteru referendum. A jeżeli nie będzie wiążące, czyli nie będzie wystarczającej liczby osób, które wezmą w nim udział, to wtedy Donald Tusk ponownie będzie mógł się pokłonić przed Berlinem i Brukselą w sprawie nielegalnych przymusowej relokacji, którą będzie chciał forsować w przyszłości.
Bardzo dziękujemy. Prosimy o pytania najlepiej w temacie konferencji.
Dzień dobry, Monika Drozd, TVP Info. Kryzys migracyjny cały czas rośnie na siłę, kolejne kraje uszczelniają swoje granice. Pytanie, czy dotychczasowa polityka Brukseli w tym zakresie była słuszna? Dziękuję.
Szanowni Państwo, no wszyscy widzimy, czym ona się kończy. Ona wcale nie rozwiązała problemu, bo przecież już w latach 2012-2013 taki kryzys ogarniał Europę. Wówczas Prawo i Sprawiedliwość, które wówczas nie rządziło w Polsce, nasz lider, pan premier Jarosław Kaczyński, wielokrotnie apelował z mównicy sejmowej, aby nie wpisywać się w tę szkodliwą politykę migracyjną, która jest proponowana przez Brukselę, przez Niemcy, przez panią kanclerz Angelę Merkel, multikulti. A to właśnie wtedy Platforma Obywatelska bardzo mocno kooperowała z Berlinem, ramię w ramię przygotowywano te zapisy. Politycy Platformy, członkowie partii EPP Przygotowywali te rozwiązania. Wręcz w Polsce tutaj szczycili się tym, iż wynegocjowali jakieś korzystne zapisy, mówiąc o tym, że będzie można przyjąć 5 albo kilka tysięcy emigrantów. Bodajże pan Trzaskowski na jednej z konferencji prasowych z uśmiechem tutaj Polakom o takich rzeczach opowiadał, ale to nie jest tak, że oni w tej sprawie zmienili zdanie, ponieważ jeszcze niedawno w kontekście chociażby migrantów nielegalnych, którzy napierali na naszą wschodnią granicę z Białorusi, pani Hartwich mówiła: wpuśćcie ich, a potem się będziemy zastanawiać, kim oni są. Wielu ekspertów, którzy wspierają dzisiaj Platformę Obywatelską, mówili o tym, że przecież Polska potrzebuje architektów, chirurgów, profesorów. No, szanowni państwo, widzimy, jak to wygląda. Widzimy, jak to wygląda. Te osoby przybywają do punktów recepcyjnych na Lampedusę. Ten punkt może dzisiaj pomieścić 300, może 400 maksymalnie osób, a jest ponad 7 tysięcy tylko w ciągu ostatnich kilkudziesięciu godzin. I to jest katastrofa de facto humanitarna, która tam się rozgrywa. Te osoby bardzo często przyjeżdżają bez dokumentów albo z dokumentami podrobionymi. Nie można zweryfikować w żaden sposób ich pochodzenia i właściwie ich żadnej historii. My na taką politykę na pewno się nie godzimy i dzięki temu do dzisiaj w Polsce nie ma żadnego nielegalnego migranta z przymusowej relokacji. Widzimy, co dzieje się w wielu krajach zachodniej Europy, ataki nożowników. Nawet Polki przecież w wielu krajach są przestraszone, są również gwałcone, są ofiarami różnego rodzaju przestępstw, nawet zabójstw. Wszyscy ostatnio bardzo mocno przeżywaliśmy i byliśmy wstrząśnięci tym, co stało się z Polką w Grecji. No ale ta rzeczywistość, jeżeli Donald Tusk wróci w Polsce do władzy, może stać się rzeczywistością i udziałem również życia codziennego Polaków. Polacy mają prawo do bezpieczeństwa i my jako Prawo i Sprawiedliwość właśnie to gwarantujemy. Chcemy, żeby nasze żony, nasze mamy mogły wyjść spokojnie na zakupy, mogły wieczorem wyjść do restauracji, mogły wyjść na plac zabaw z dziećmi. Chcemy normalności i Prawo i Sprawiedliwość jest gwarantem tego, że w Polsce będzie bezpiecznie. I ta szkodliwa polityka przymusowej relokacji migrantów, nie wiadomo skąd, nie wiadomo jakiego pochodzenia, nie będzie tutaj prowadzona.
Agata Adamek, TVN24. Ja chciałam zapytać o to, co teraz się dzieje. Czy minister Rau zostanie zdymisjonowany w związku z tym, co już wiemy, co działo się z udziałem pana ministra Wawrzyka, ale też pojawiały się inne nazwiska w tym kontekście, między innymi pana wicepremiera Kowalczyka, pana Kołakowskiego. Dlaczego państwo udajecie, że nie ma tego tematu? Widzieliście na pewno panowie w internecie mnóstwo filmów instruktażowych mówiących o tym, jak dostać wizę i pozwolenie na pracę w Polsce. Czytaliście pewnie panowie informacje o tym, jak to ktoś się podawał za aktorów z Bollywoodu, tylko tyle, że nie był tym aktorem, ale dostawał wielokrotną wizę do Polski. Czy minister nie powinien odejść po prostu w kontekście tego, co już wiemy na temat tej afery, która wygląda na gigantyczny proceder, a nie na żadne kilkadziesiąt przypadków, tak jak próbujecie to nazywać?
Pani redaktor, pani jest ze Zwierzyńca, zdaje się, prawda? Z pięknej Zamojszczyzny.
Nie, z Zamościa jestem, z Zamościa.
Z Zamościa nawet, z Zamościa.
Myślałem, że ze
Nawet z Zamościa.
Zwierzyńca to Zamojszczyzna piękna.
Z wielopokoleniowej zamojskiej rodziny.
Była tam pani ostatnio? Była tam pani ostatnio? Była pani tam ostatnio? Była pani. Widziała tam pani jakiś Bollywood albo nielegalnych migrantów, którzy okupują rynek zamojski, którzy atakują kobiety na rynku zamojskim? Albo słyszała pani o gwałtach nielegalnych migrantów na Polkach z Zamościa? Nie. Wie pani dlaczego? Dlatego, że u nas nie ma nielegalnych imigrantów i nie będzie. Natomiast pani próbuje z uporem godnym lepszej sprawy wmówić opinii publicznej, to robicie w tym TVN-ie jako organie Platformy Obywatelskiej, że coś, co powoduje, co pokazuje, że państwo polskie działa, bo CBA działa. CBA działa. Prokuratura wydała oświadczenie w tej sprawie i dokładnie mówi o kilkuset wnioskach. Pani mówi o kilkuset wnioskach, które rzeczywiście zostały wykryte przez polskie służby.
Ja nie mówię o kilkuset wniosków.
Pan Wawrzyk odszedł ze stanowiska i próbuje pani to pokazać jako problem główny, a zastąpić tym problemem tego polskiego działania, działania dobrego polskiego państwa, problem, który rzeczywiście dzisiaj jest. Dzisiaj, proszę pani, to jest 7 tysięcy nielegalnych, nieznanych nikomu imigrantów na Lampedusie. I ci ludzie dzisiaj byliby również na Zamojszczyźnie naszej pięknej, gdyby Tusk rządził. To jest główny problem. A w tym problemie, o którym pani mówi, państwo polskie działa perfekcyjnie.
Panie ministrze,
Polskie służby podjęły stosowne działania i wyjaśniają sprawę, która nijak się ma do relokacji przymusowej nielegalnych imigrantów.
Panie ministrze, ja się trochę martwię, bo stoimy blisko siebie, a wydaje mi się, że pan chyba nie słyszał mojego pytania, bo zajmuje się pan mną, miastem, z którego jestem, tak jakby to kogoś interesowało.
No ale pani redaktor, ja pani pokazuję rzeczywistość Zamojszczyzny.
A ja zadałam pytanie, czy będą...
Czy pani nie widzi rzeczywistości Zamojszczyzny? Piękna rzeczywistość Zamojszczyzny polega na tym, że jest jednym z najbezpieczniejszych regionów na świecie i w Europie. Wie pani dlaczego?
A naprawdę, naprawdę chce pan tracić czas, panie ministrze, na taką rozmowę?
Dlatego, że rządzi Prawo i Sprawiedliwość, dlatego, że rządzi Prawo i Sprawiedliwość, a nie rządzi Tusk, bo gdyby rządził Tusk, byłoby rzeczywiście dramatycznie.
Panie ministrze, ja mam czas, ale nasi widzowie nie wiem, czy mają czas na takie wywody i na
Ale to niech pani zada pytanie, ja pani
Państwa
słuchanie takich wywodów.
odpowiedziałem. Jak pani chce następne pytanie zadać, to
widzowie nie mają czasu.
Chyba pan nie słyszał, bo zadałam
proszę bardzo.
Pani przyszła z
Pani
pytanie, czy odejdzie
tezą, to
redaktor, ja
Ale ja pani
minister spraw zagranicznych.
posłuchajmy tezy.
odpowiedziałem, polskie służby działają w tej sprawie.
Ale nie odpowiedział mi pan na pytanie.
Posłuchajmy tezy TVN-u.
z chęcią uściślę tę wypowiedź jeszcze, ale pani redaktor, no, państwa widzowie nie mają czasu faktycznie, bo nas nie puszczacie po prostu, w związku z tym no, nie oglądają nas, więc to jest taka pierwsza uwaga moja, bo nie mogą bezpośrednio...
No, to proszę najpierw to sprawdzić, zanim pan takie kategoryczne
No jestem, bo ja
No nie, nie oglądają.
tezy wygłosi.
tu widzę, mam ekran z TVN-u właśnie, więc obserwuję.
Nie ma żadnej relacji.
Nie było ani relacji z tej konferencji, ani nie było na żywo konferencji, wszystkie inne stacje dają.
Nie, ale mają swój program, więc no muszą swój program realizować.
Ale odpowiem pani redaktor jeszcze raz to, co pan minister powiedział, tylko być może pani nie spostrzegła tej odpowiedzi wprost. Jeszcze raz podkreślamy, w takich sytuacjach, gdy dochodzą do nas jakiekolwiek sygnały o nieprawidłowościach w jakichkolwiek instytucjach publicznych, czy to ma miejsce w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, czy jakimkolwiek resorcie, służby automatycznie rozpoczynają swoje działania. Nieprawidłowości, o których pani mówi, dotyczy kilkudziesięciu lub kilkuset wiz, kilkuset albo kilkudziesięciu. To ostatecznie zostanie zidentyfikowane przez służby, ale mówimy o maksymalnych liczbach, o których mówi prokuratura. My gorącym żelazem wypalimy każdy przykład, każdy przypadek tego typu działań i każda osoba, która dopuściła się złamania przepisów prawa, zostanie ukarana. A w sensie politycznym doszło do dymisji wiceministra, który odpowiadał za ten obszar W Ministerstwie Spraw Zagranicznych. Więc pani redaktor, i konsekwencje polityczne zostały poniesione i teraz konsekwencje prawne dla każdego. Jeszcze raz podkreślę, każdego, kto przyczynił się do tych nadużyć. Jeżeli zostaną zidentyfikowane, to osoby zostaną ukarane, a mam nadzieję, że te, które w jakikolwiek sposób złamały przepisy prawa, po prostu wylądują tam, gdzie jest ich miejsce. I nie będzie zgody Prawa i Sprawiedliwości na tego typu pojedyncze działania, bo te działania miały na szczęście charakter pojedynczy. Ale niestety opozycja próbuje z tego tematu zrobić zasłonę nad kluczowym tematem dotyczącym przymusowego mechanizmu relokacji, który dotyczy dziesiątek tysięcy osób, które w sposób nielegalny docierają na teren Unii Europejskiej i które w ramach przymusowego mechanizmu mogłyby docierać na teren Polski. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz dotyczy osób, które nie przyjeżdżają tu do pracy, w przeciwieństwie do tych, które ubiegają się o wizy normalne pracownicze, na tymczasowe wizy zaznaczam, na tymczasowy czas i do pracy, która jest na terenie Polski. Jeżeli natomiast doszło do jakichkolwiek nieprawidłowości, jeszcze raz podkreślę, z każdą z nich będziemy walczyć i wypalać gorącym żelazem.
Ja jeszcze tylko zwrócę uwagę na jedną rzecz, szanowni państwo. Tutaj służby państwa polskiego działają perfekcyjnie, zadziałały z wyprzedzeniem. Wcześniej zareagowały, wbrew temu, co również na antenie tej firmy medialnej Tuska bardzo często się mówi. CBA, prokuratura, szanowni państwo, podjęły działania w tej sprawie. Wbrew temu, co sufluje właśnie ta telewizja, wbrew temu, co suflują politycy opozycji. To jest to CBA, o którym Tusk i Platforma Obywatelska mówi, że chcą je zlikwidować. To jest właśnie ta instytucja, która skutecznie działa w tej sprawie. Jeżeli chodzi o sprawę wiz, prokuratura wydała bardzo precyzyjny komunikat w tej sprawie. Sprawa jest badana i dotyczy próby uzyskania kilkuset wiz. Wcale nie jest powiedziane, czy w ogóle te wizy zostały wydane. I wiemy również, że te wizy najprawdopodobniej w większości nie zostały wydane. Ale to jest wszystko przedmiotem śledztwa i to jest marginalna zupełnie sprawa w kontekście tego, co dzieje się dzisiaj na Lampedusie. Na Lampedusie w ciągu ostatnich kilkudziesięciu godzin, panie redaktor, proszę nie wywracać oczami. Proszę nie wywracać oczami. W ostatnim czasie, w ostatnich kilkudziesięciu godzinach, panie redaktor, napłynęło ponad 7 tysięcy nielegalnych migrantów.
Chyba pana wzrok myli, panie pośle. Naprawdę.
Ja wiem, że TVN-u to nie interesuje, ale to jest niezwykle ważna sprawa dla milionów Polaków, bo gdyby Tusk dzisiaj rządził w Polsce, ci ludzie najprawdopodobniej za kilka dni byliby transferowani do Polski w ramach przymusu relokacyjnego.
Dobrze, to dajmy się uspokoić panu rzecznikowi, a ja chciałam się zwrócić jeszcze do ministra Czarnka, korzystając z jego obecności.
A tak na pewno nie będzie.
Chciałam zapytać, panie ministrze, o komentarz i poprosić o komentarz do sondażu. 49% Polaków uważa, że za pana czasów jako ministra edukacji to w złym kierunku idą sprawy edukacji w Polsce. I druga rzecz od razu. Jak pan chce wykorzenić plagę korepetycji, tak piszecie w swoim programie, w ciągu 2 do 4 lat, jeżeli nie ma nauczycieli teraz nawet na to, żeby zapełnić normalną siatkę godzin, już nie mówiąc o lekcjach
Gdzie pani nie ma tych nauczycieli?
Niech pani powie, gdzie nie ma tych nauczycieli.
No chyba pan zna dane, ja pani mogę panu oczywiście przytoczyć.
Już pani mówię. Liceum ogólnokształcące w Turku, 1200 uczniów, 84 nauczycieli, z czego 74 na pełnym etacie, zero wakatu. Szkoła podstawowa imienia księdza Twardowskiego w Lublinie, prowadzona przez prezydenta z Platformy Obywatelskiej, zero wakatów. Jak pani ma wakaty w Warszawie, to niech pani powie Trzaskowskiemu, żeby nie wydawał pieniędzy na głupoty, tylko żeby zapłacił więcej warszawskim nauczycielom. Ma na to pieniądze, tylko wydaje na głupoty. Jeśli tu są wakaty, to są.
Panie ministrze, ja się naprawdę o pana martwię, bo znowu pan mówi o czym innym niż ja pytam.
Nauczycieli jest wystarczająco, ale jak pani mi zadaje pytanie, to ja chciałbym odpowiedzieć.
Pan mnie słyszy?
No, pani stawia zarzut, że nie ma nauczycieli, więc pani pytam, gdzie nie ma tych nauczycieli. Pokazuje pani, że nauczyciele są.
Nie, ja pana pytam, jak pan korepetycje zlikwiduje.
Już pani mówię, przy pomocy nauczycieli, którzy będą mieli mniej godzin w siatce godzin tygodniowo, od 2 do 5 nad tym pracują już zespoły ekspertów, które zostały powołane i pierwsze efekty będziemy mieli od 1 września 2024 roku.
O to pytam.
Chodzi o to, żeby w klasach starszych, 7., 8 klasie, tych, które przygotowują się również do egzaminu ósmoklasisty oraz w klasach szkół ponadpodstawowych, zdjąć siatki godzin tygodniowej od 2 do 5 godzin i te 2 do 5 godzin przeznaczyć na zajęcia miękkie. To będą zajęcia fakultatywne, przeznaczone na kółka zainteresowań i pracę z talentami, które rzeczywiście mogą się objawić, objawiają się, bo jest ich mnóstwo i trzeba je szlifować pod kątem egzaminów i olimpiad i dalszej kariery, ale też na pracę z tymi, którzy sobie mniej radzą, na te zajęcia wspomagające właśnie w ciągu tych 2-5 godzin, które będą zdjęte z siatki godzin. To jest nasz pomysł, który będziemy realizować. To jest zapisane w programie.
A sondaż?
Proszę pani, to ja pani teraz powiem tak. Gdybym ja miał taką firmę medialną, jak pani, w jakiej pani pracuje i zaczął na panią pluć i rzucać błoto każdego dnia, każdego tygodnia, a później zapytałbym opinię publiczną, czy pani redaktor została wystarczająco obrzucona błotem, to i tak ten wynik dla mnie jest znakomity. Bardzo dziękuję.
Ale ten sondaż nie był zrobiony wśród naszych
Dziękuję bardzo, dziękuję
Bardzo
widzów, panie ministrze.
bardzo.
prosimy o kolejne pytanie.
Mniej plujcie, mówcie więcej pracy, będziecie mieli inne wyniki sondaży.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, kolejna redakcja.
Dzień dobry, Klaudia Szumielewicz, Polsat News, witam ponownie. Chciałam zapytać najpierw pana Millera o czy jest jakikolwiek wniosek z Komisji Europejskiej a propos embarga i czy można by było się odnieść do twierdzenia ministra Telusa o tym, że Ukraina nie może wejść do Unii Europejskiej.
Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o wniosek Komisji Europejskiej, no to musi Komisja Europejska o tym komunikować. Z wczorajszej wypowiedzi przewodniczącej von der Leyen wynika, że te decyzje będą podejmowane jutro. Ja to, co mogę tylko powiedzieć, to że bez względu na to, jaką decyzję podejmie Komisja Europejska, polski rząd jasno zadeklarował we wtorkowej uchwale, że samodzielnie wprowadzi embargo, gdyby okazało się, że Komisja Europejska nie chce przyjąć wniosku, który złożyła Polska oraz inne kraje Unii Europejskiej. Więc tyle mogę powiedzieć, czyli krótko mówiąc tak, no, z punktu widzenia rolnika, embargo na pewno będzie przedłużone. Pytanie tylko, czy to będzie decyzja Komisji Europejskiej, czy polskiego rządu. Bez względu na to, czy Komisja podejmie taką decyzję, na pewno embargo zostanie przedłużone. Drugie pytanie, przepraszam, pani redaktor.
Słowa ministra Telusa.
Nie znam tych słów pana ministra Telusa. Ja rozumiem, że miał na myśli raczej to, o czym dyskutowaliśmy też na rządzie i w uchwale Rady Ministrów, że wszelkie kwestie związane z rolnictwem, ale i też wieloma innymi sprawami w przyszłości przy potencjalnym członkostwie Ukrainy w Unii Europejskiej muszą być bardzo szczegółowo szczegółowo uregulowane. My jesteśmy zwolennikami tego, żeby docelowo Unia Europejska rozszerzyła się o Ukrainę, natomiast w ramach negocjacji akcesyjnych, umów, które będą negocjowane podczas takiego procesu, muszą być odpowiednio zabezpieczone interesy Polski, również polskiego rolnictwa, więc nie ma mówienia o przyjęciu Ukrainy in blanco, tak, bez jakby regulacji przejściowych, które muszą być uregulowane, czy stałych nawet regulacji, które będą obowiązywały, podobnie jak to miało miejsce przy aplikacji każdego kraju do Unii Europejskiej.
I jeszcze zwrócę się z ponownym pytaniem, które zadałam wczoraj, czyli chodzi o komisję śledczą, jeżeli chodzi o te wizy, bo jak już wiemy, nie tylko minister Wawrzyk, ale również Zbigniew Rau, szef MSZ-u, wiedział prawdopodobnie o procederze wydawania wiz. Dlatego ponownie pytanie, czy komisja śledcza oprócz działań prokuratury będzie powołana w tej sprawie, żeby te kwestie wyjaśnić?
Szanowni Państwo, Państwo mówicie o sprawie marginalnej, naprawdę incydentalnej, jeżeli chodzi o wnioski wizowe, bo to wcale nie oznacza, że wizy, o których dzisiaj mówi TVN i próbuje z tego kręcić aferę razem z Platformą Obywatelską.
To może dopowiem, bo państwo mówicie o nielegalnych imigrantach, ale imigranci też mogą być, tak jak państwo mówicie, w kwestiach zarobkowych i mogą tak w ten sposób dostawać wizy i potem przenosić się do innych krajów. To
Ja już mówię, już mówię, już mówię, dobrze? Każde państwo, pani redaktor, może prowadzić własną politykę wizową. Jesteśmy też w Unii Europejskiej, w związku z tym też są wizy Schengen i osoby, które przyjeżdżają na podstawie tych wiz do...
Nigeria nie jest w Schengen.
Proszę?
Nigeria nie jest w Schengen, a tam, jak wiemy, były te wizy wydawane.
Już momencik, ale ja się odnoszę w ogóle do polityki Unii Europejskiej. Natomiast mówię o tym, że osoby, które otrzymują wizy i mogą wjechać do nas do kraju, są zweryfikowane i te osoby to są pracownicy tymczasowi, którzy bardzo często również na wniosek polskich przedsiębiorców przyjeżdżają, ale to są niewielkie odsetki, szanowni państwo, tych osób w kontekście tego, co dzieje się na Lampedusie i kompletnie to są osoby z innych zupełnie środowisk, ponieważ w 80% są to Ukraińcy i Białorusini, którzy przyjeżdżają tutaj do pracy tymczasowej, po zakończonej pracy wracają do kraju swojego pochodzenia. To jest zupełnie inna sprawa, jeżeli chodzi o kwestię wniosków wizowych, bo w TVN-ie kreuje się taką oto rzeczywistość, jakby, proszę państwa, było takie wrażenie, jakby nie wiadomo ile osób, tak, jakby nie wiadomo ile osób,
Ale pani redaktor się uspokoi, w TVN-ie się taką rzecz produkuje, naprawdę. Ja wiem, ale w TVN-ie się produkuje takie rzeczy, no. No spokojnie, no.
jakby nie wiadomo ile osób otrzymało. Ja wiem, że TVN-owi puszczają nerwy, ale niech pani wytrzymuje ciśnienie,
Veritatis splendor.
Dobrze, czy ja mogę poprosić o odpowiedź na moje pytanie do redakcji Polsatu News, a nie dyskusję z TVN24, tak, poproszę.
pani redaktor Adamek. Tak, ale to właśnie wyjaśniam, bo to pytanie, pani redaktor, już oczywiście odpowiadam. To pytanie jest pokłosiem jakby tej fałszywej narracji, tego fałszu, kłamstwa, które wypływa właśnie z tej firmy medialnej, o której wspominaliśmy tutaj z kolegami wcześniej. Powiem tylko jedną rzecz, bardzo ważną.
Komunikat prokuratury jest bardzo precyzyjny w tej sprawie. Wcale nie jest powiedziane, że te kilkaset przypadków to są sytuacje, w których te osoby otrzymały wizy. Wnioski zostały złożone, natomiast służby weryfikują, na ile one były rozpatrywane. Wiemy już również z komunikatu, że w znaczącej mierze nie zostały rozpatrzone pozytywnie. I to też jest określony komunikat, bardzo konkretny. Jeżeli państwo chcecie szczegóły, zwracajcie się ze szczegółowymi pytaniami do prokuratury, bo jest tajemnica śledztwa, są określone procedury, w jakich pracuje prokuratura. Natomiast tak jak powiedziałem, osoby, które w ogóle przyjeżdżają do naszego kraju, to pracownicy tymczasowi sprawdzeni, zweryfikowani, bezpieczni.
Czyli na razie komisji śledczej nie będzie. Jaki udział miał w tym szef MSZ Zbigniew Rau?
Pani redaktor, w tej chwili przede wszystkim kończy się kadencja Sejmu, w związku z tym, jeżeli jakiekolwiek decyzje mają być podejmowane, to w przyszłej kadencji Sejmu są wybory zaraz, więc to jest podstawowy powód, dla którego żadne decyzje w tym zakresie tak zapaść nie mogą, bo jest dyskontynuacja prac parlamentu.
Ale panie Kispek, tak...
Ale jest to dość istotna kwestia.
Ale ja jeszcze raz zadam to samo pytanie teraz Polsatowi.
Tak.
Czy państwo znacie miasto w Polsce, w którym są dzielnice, w których nie, Warszawa, Szczecin, czy są dzielnice, nie, ale panie redaktor, czy znacie państwo, czy...
Zamość. Tak? Ale to ja się może odniosę, bo panie ministrze, mówił pan o Zamościu jako o bardzo bezpiecznym mieście w Polsce. Chciałabym tylko przypomnieć może sprawę Kamila 16-letniego i to pobitych nie przez nielegalnych imigrantów.
Tak. Droga pani, czy to jest sprawa nielegalnych imigrantów? Czy pani widziała na rynku zamojskim, czy pani widziała na rynku zamojskim gangi nielegalnych imigrantów, które uganiają się za kobietami, molestują je, napadają na przechodniów?
No właśnie nie, ale dlatego to jest bardzo...
Nie. Zna pani w ogóle takie miasto?
Tym bardziej jest to zatrważające, że Polakowi jest w stanie zrobić taką rzecz.
Czy zna pani miasto w Polsce, w którym są dzielnice, do których nie ma wstępu policja, nie, bo nie ma tych setek tysięcy nielegalnych migrantów, o których gdzieś tam się mówi w mediach?
Ale nie trzeba imigrantów w Polsce, żeby dochodziło do takich sytuacji
I pani
Czy są jeszcze jakieś...
jak w Zamościu.
Ale proszę pani...
uważa, że Zamość jest mniej bezpieczny niż Marsylia, tak?
Pani redaktor, czy są jeszcze jakieś pytania?
Nie, ale proszę...
No tak
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
wynika z pani tezy.
Ale szanowni państwo,
Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
bądźmy poważni.
Pan redaktor.
Te kraje, które uczestniczyły w sposób systemowy w przymusie relokacyjnym i ściągały do swoich państw te kwoty, wolumeny, jak to Unia Europejska określa, nielegalnych migrantów, między innymi z Lampedusy, dzisiaj borykają się z gigantyczną przestępczością, o czym mówił pan minister Przemysław Czarnek i myślę, że te dane warto przytoczyć raz jeszcze.
Pewnie przy następnym pytaniu może.
Pan redaktor, tak?
Dzień dobry, witam, Niewodowski Michał, Fakty TVN. Ja o edukację chciałem popytać akurat i o Ministerstwo Edukacji. Na pierwsze pytanie do pana ministra Czarnka. Czy planuje pan może kontrolę, albo ma pan kontrolę? Czy planuje pan sprawdzić fundusze z programu Willa Plus? Wczoraj portal TVN24 informował o Fundacji Polskiego Rozwoju Społecznego i Gospodarczego.
Panie redaktorze, ale nie ma takiego programu, z tego co mi wiadomo. To o jaki panu program chodzi?
No, nie mogę sprawdzić programu, który wykreowaliście sobie w TVN-ie, sobie sprawdzajcie sami, nie ma takiego programu.
Ale był,
Natomiast jest program Inwestycje w oświacie. Za chwilkę będzie ogłoszenie o 150 milionach dla kolejnych fundacji i stowarzyszeń na prowadzenie polityki edukacyjnej, na budowę, rozbudowę szkół. To naprawdę idzie dla polskich dzieci. Skupcie się na tym, a nie na kreowaniu programów, których nie ma.
panie ministrze, był za czasów Hanny Gronkiewicz-Waltz. Tak, Willa Plus w Warszawie. Tutaj chodziły naprawdę wille za złotówkę. Wywłaszczano ludzi, pozbawiano dachu nad głową i tak to się kręciło przez lata pod płaszczykiem osłony medialnej i tarczy medialnej, którą również państwo tworzyliście.
A co do programów Ministerstwa Edukacji i Nauki, wszystkie programy są pod ścisłą kontrolą i wszystkie środki wydatkowane dla poszczególnych podmiotów, które się o nie ubiegały, będą kontrolowane w stosownym czasie, które jest przewidziane w umowach, które są z nimi podpisane. Naprawdę ani jedna złotówka nie zostanie zmarnowana. Niektóre podmioty, które nie wykorzystały tych środków jeszcze, te środki są zabezpieczone i mogą szybciutko wrócić na rachunek budżetu państwa. Proszę się nie przejmować.
Okej. Dobrze, to jeszcze...
Prosimy o kolejne pytanie. Kolejna redakcja.
A też...
Bardzo proszę o kolejną redakcję. Dobrze, dajmy szansę, bo TVN rzeczywiście bardzo dużo pytań ma, ale też są inne redakcje, to jest, na tym polega demokracja, wie pan? Są różne redakcje, różne głosy, różne pytania, tematy. Chcielibyśmy też posłuchać innych niezależnych mediów. No, państwo z niezależnością macie problem. Bardzo proszę, zapraszam serdecznie. Zapraszam serdecznie. Kolejna redakcja.
Jakub Krzyżak, Wiadomości, Telewizja Polska. Chciałem się zapytać o program Laptop dla uczniów. Jak idzie wydawanie tych laptopów i do kiedy wszyscy uczniowie klas czwartych te laptopy otrzymają?
Wszyscy otrzymają te laptopy tej jesieni, przytłaczająca większość otrzyma te laptopy w tego miesiąca. Jakaś część z uwagi na postępowania przetargowe otrzyma te laptopy w przyszłym miesiącu. Sprawy, które polegały na tym, że niektóre organy samorządowe zwlekały z przekazaniem podstawowych informacji, też są już załatwione. Także gratulujemy uczniom klas czwartych, tym kilkuset tysiącom uczniów, że otrzymują od państwa polskiego laptopy na własność. Nigdy takich rzeczy w Polsce nie było, bo pieniędzy na ten cel nie było.
I jeszcze chciałem dopytać, jak ważny jest ten program z punktu widzenia uczniów i szkół.
To jest, szanowni państwo, podnoszenie kompetencji cyfrowych polskich uczniów i wykorzystanie najnowocześniejszych technik i metod i pomocy dydaktycznych do skutecznej edukacji na najwyższym poziomie. Poziom kompetencji cyfrowych polskich uczniów jest niezwykle wysoki, co sprawdziła w swoim programie Cyfrowa Polska. On się podnosi, przypomnę, że 12 września jako Dzień Kompetencji Cyfrowych to również dzień, od którego mamy Minecraft edukacyjny w polskich szkołach. Te kompetencje cyfrowe wzrastają bardzo mocno, zwłaszcza tam, gdzie są laboratoria przyszłości. One są w tym momencie we wszystkich bez wyjątku szkołach podstawowych, znów za 1 200 000 000 złotych i będziemy z tym szli również do szkół średnich.
Na tym, szanowni państwo, kończymy naszą konferencję prasową. Bardzo serdecznie państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.